Unikanie konfliktu jest równoznaczne z unikaniem życia. Konflikt z łaciny conflictus, zderzenie, odmienność, sprzeczność interesów, sprzeczność poglądów. Ile to razy ja, na pewno ty też słyszałaś, słyszałeś, że czasem o jakości relacji z drugą osobą mówimy przez pryzmat właśnie konfliktu, że no wiesz, z tą osobą to ja mam świetne relacje, jest wszystko super, my prawie w ogóle się nie kłócimy, jest pięknie. No ale z tą drugą osobą to nie, to jest fatalnie, bo my ciągle się kłócimy, ciągle się ścieramy, nie jesteśmy w stanie dojść do porozumienia. I na podstawie tej takiej powierzchowności my oceniamy, czy ta nasza relacja jest dobra z kimś, czy też zła. Ale czy na pewno tak jest? Czy na pewno jest tak, że właśnie to determinuje o jakości naszej relacji? No nie. No właśnie o jakości decyduje to, jak my się zachowujemy w konflikcie, jaką my przyjmujemy postawę, jak my się komunikujemy. No bo konflikt, tak jak przeczytałem, powiedziałem Tobie z definicji, jest odmiennością poglądów, jest sprzecznością pewnych zdań. Może być twórczy i niejednokrotnie konflikty są twórcze. Kiedy pracuję w biznesie, to bardzo często słyszę od menadżerów, od dyrektorów, od prezesów, że proszę pana, panie Bartku, te osoby nie idą na konflikt, one nie chcą wypracowywać nie chcą wypracować nowych zdań, nowych reguł, nie chcą wypracować nowego sposobu działania. One po prostu unikają. Pytanie dlaczego? Zawsze sobie wtedy zadaję. Co się takiego dzieje w tym konflikcie, że osoby unikają? No właśnie. Bo jakość naszej relacji z drugą osobą zależy od tego, jak my się zachowujemy w konflikcie. I pamiętaj, że żeby konflikt wystąpił, to musi być spełniony jeden podstawowy warunek. Musi być przynajmniej druga osoba. No bo przecież sami ze sobą ciężko być w konflikcie. My możemy żyć w niezgodzie ze sobą, ze swoimi wartościami. Natomiast w konflikcie nie będziemy. I w tej pogadance o takich trzech rzeczach najczęściej spotykanych w konflikcie, w kontekście przekraczania tych barier i negatywnych skutkach tego typu zachowań. Bo kiedy dwie osoby są w tym konflikcie, w tej sprzeczności, to zdarza się bardzo często, że jedna z tych osób wprowadza do kłótni, do dyskusji wulgaryzmy. A tym samym zaczyna się tworzyć agresja. Odchodzimy od konstruktywnej rozmowy, odchodzimy od uważności słuchania, bo zaczynamy być agresywni. Właśnie wulgaryzmy to robią. No ale to nie koniec. Również jest też tak, że niejednokrotnie osoby zaczynają siebie nawzajem obrażać i wyzywać.
I ta kula śnieżna tych negatywnych emocji, tego zła, tego niszczenia dobrej relacji zaczyna być coraz większa. Już bardzo ciężko jest słyszeć i rozumieć, bardzo ciężko jest być empatycznym, kiedy słyszymy wulgaryzmy, kiedy jesteśmy obrażani. Ale żeby tak jeszcze dobić to i pokazać, jak my jeszcze często działamy i czego należy unikać, to do tego dochodzi jeszcze trzecia rzecz, a mianowicie straszenie. To jest taka sytuacja, że ktoś kogoś zaczyna straszyć, no bo jak ty się nie zmienisz, bo jak ty czegoś nie zrobisz, bo ty jesteś taki, śmaki czy owaki, to nie będzie tego, tego i tego. No i już mamy takie trzy rzeczy, które jak wystąpią, to można powiedzieć, że jest pozamiatane. My później czasem próbujemy to jakoś złagodzić. Czyli po kłótni mówimy, no wiesz, to była kłótnia, to były emocje, a w emocjach można wszystko powiedzieć. Tak naprawdę ja tak nie myślę, ja tak naprawdę nie uważam, więc kompletnie się tym nie przejmuj. No, czy aby na pewno można to tłumaczyć? Czy osobę, która jest zdenerwowana, ma złe emocje i pobije dziecko, to my ją wytłumaczymy wtedy? No nie. Więc dlaczego w tej sytuacji to tłumaczenie ma być akceptowalne? Przecież tego typu zachowanie powodują, że jakość naszej relacji z drugą osobą spada, ona zaczyna być po prostu niszczona. A co gorsza, dzieją się następujące rzeczy. Bo nagle któregoś pięknego dnia mam pewne inne zdanie i chcę je wyrazić, chcę z tą osobą właśnie porozmawiać. No i normalnie, gdyby relacje były super, dobrze nam się ze sobą rozmawia w konflikcie, mamy tą przestrzeń, to nie zastanawiając się długo siadam i rozpoczynamy. Natomiast kiedy te relacje są skażone, kiedy one są zaburzone, kiedy one są bardzo nisko, to wtedy zaczynamy się zastanawiać. No dobrze, to czy jeśli ja poruszę tą sytuację, a z niej wyniknie konflikt, to czy ja chcę usłyszeć wulgaryzmy, czy ja chcę być obrażony, obrażana, czy ja chcę być straszony? Czy to, o czym chcę porozmawiać, jest warte tych złych rzeczy? No i zauważ, co się wtedy dzieje. Zamiast tą naszą jakość relacji budować, zamiast uczyć się ze sobą rozmawiać, zaczynamy odpuszczać. Świadomie zaczynamy odpuszczać. Dlaczego? No właśnie dlatego, bo nie chcemy tych negatywnych, tych złych skutków doświadczać.
Natomiast jest pytanie, czy można się nauczyć konstruktywnie zarządzać konfliktem, czy można porzucić te złe zachowania. Otóż tak. I to jest dobra wiadomość, że tak, możemy się tego nauczyć. Natomiast czy jesteśmy w stanie to zrobić sami? No oczywiście wiele od nas zależy. Natomiast no, żeby to się wydarzyło, no musimy trenować. No bo jeśli będziemy wchodzili w te odmienne zdania, odmienne poglądy, czytaj konflikt, i będziemy nad sobą pracowali, no będziemy kontrolowali pewne nasze emocje, to z biegiem czasu ta jakość tego konfliktu, ta jakość zarządzania konfliktem, no będzie szła do góry. I nie będzie to dla nas nic uciążliwe, a wręcz przeciwne. Od czego zacząć? No od zdiagnozowania źródła problemu u siebie, tak? Trzeba stanąć, jak to się mówi, w prawdzie z samym sobą i powiedzieć tak, źle się zachowuję, tak, puszczają mi emocje, puszczają mi nerwy, jestem wulgarny, jestem wulgarna, tak, obrażam, tak, straszę. Więcej tego nie chcę robić, chcę nad tym pracować. I wtedy, kiedy dzieją się takie sytuacje i zaczynają nerwy puszczać, no to trzeba zrobić pauzę, trzeba się zatrzymać, nie dać się nakręcać. Kiedy ktoś ciebie takimi rzeczami atakuje, no to odpychać to od siebie, odchodzić, nie dawać się wkręcać w tą spiralę zła i tych złych trzech rzeczy. Jakim są wulgaryzmy, jakim jest obrażanie i jakim jest straszenie. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałem. Jestem przekonany, to zabrzmi może mniej optymistycznie, ale na pewno każdy z nas chociaż raz w życiu jedną z tych trzech rzeczy w kłótni wyciągnął, jeśli nie wszystkie. Natomiast może już czas powiedzieć dość, stop i czas zadbać o relacje z drugą osobą, z naszym partnerem, z naszym współpracownikiem, z naszym szefem, z naszymi podwładnymi. I zacząć pracować nad lepszą jakością komunikacji, nad lepszym zarządzaniem konfliktem. Bo przecież nie chcemy unikać życia, a konflikty są twórcze i są potrzebne, bo konflikt to ścieranie się innych poglądów, innych opinii. No to przecież dlaczego z tego nie korzystać? Dlaczego nie usłyszeć, że ktoś na daną sytuację może mieć inne zdanie, inny pogląd? Przecież to może się dla nas okazać zbawienne. Przecież to może być dla nas inspiracją do jakiegoś nowego działania. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Do zobaczenia następnym razem. Bartek Papisz. Cześć.